Witajcie kochani, nazywam się Iwona Wierzbicka i jestem dietetykiem klinicznym, a dzisiaj porady dietetyczne i powiem na temat indeksu glikemicznego. Dlaczego nie wierzę w indeks glikemiczny, ładunek glikemiczny, czy tam ładunek insulinowy? Dlatego, że indeks glikemiczny to jest to, jak my reagujemy na 50 gramów węglowodanów pochodzących z danego produktu, a ładunek glikemiczny to jak reagujemy na zwyczajowo przyjętą porcję. Czyli jeżeli na przykład arbuz może mieć indeks glikemiczny wysoki, no to już porcja arbuza ładunek glikemiczny będzie miała niski, dlatego że w tej porcji, którą my zjemy, w sumie tych węglowodanów będzie po prostu mało. Ale dlaczego nie wierzę w ich działanie? Dlatego, że na co dzień pracuję z pacjentami, którzy mają insulinooporność. I teraz, jeżeli mamy otyłość i nadwagę, która dotyczy 50% społeczeństwa, to mam wrażenie, że co druga osoba niestety będzie miała większe problemy z tolerancją węglowodanów, z tolerancją glukozy. I kiedy takich podopiecznych wysyłam na badanie krzywej glukozy, krzywej insuliny, to, czyli ten test OGTT i to jest ten właśnie glukozowy, natomiast insulina, no to jest taki wymysł chyba na potrzeby dietetyki klinicznej, bo czegoś takiego nie ma jak krzywa insuliny, no taką, jaką my robimy. Można sobie zbadać, jakie jest rzeczywiście insulina, ale no tak my sobie to nazywamy. Dobra, nieważne. W każdym bądź razie idziemy, badamy sobie poziom glukozy i badamy jednocześnie poziom insuliny, jaki towarzyszy tej glukozie po wypiciu 75 gramów glukozy. I wygląda to tak, że robimy badanie na czczo, po pół godzinie, po godzinie, po dwóch, po trzech, niekiedy po czterech, tak? Czyli to są takie niestandardowe badania, bo standardowo to by było po godzinie i po dwóch, to jest OGTT. No więc teraz, jeżeli podopieczny idzie, robi takie badanie i się okazuje, że jedne osoby mają po pół godzinie glukozę 200, po godzinie mają 60, po dwóch godzinach mają 50, czyli opadająca krzywa glukozowa. Wypili 75 gramów glukozy. Inne osoby po wypiciu glukozy mają wzrost 200 i 300 i tak dalej. I teraz część osób będzie miała jednocześnie duży wyrzut insuliny, a są takie osoby, które będą miały mały wyrzut insuliny. I za każdym razem przecież badam podopiecznych na 75 gramach glukozy. No to kochani, to jak możemy mówić tutaj o ładunku glikemicznym, indeksie glikemicznym, jeżeli każdy z nas indywidualnie reaguje na czystą glukozę, to tym bardziej indywidualnie zareaguje na określone posiłki. Jest coś takiego jak test kanapkowy.
Czyli idziemy na badanie i bierzemy ze sobą takie typowe śniadanie, jak zwykle jemy. Czyli robimy sobie badanie na czczo, zjadamy na przykład kromkę chleba albo zjadamy te jajo czy co tamkolwiek. Badamy właśnie glukozę i insulinę. I robimy to tak samo po pół godzinie, po godzinie, po 2 godzinach, po 3 godzinach i sprawdzamy, jak nam wzrasta poziom glukozy i poziom insuliny. I tutaj również widziałam takie osoby, które wykonały test, a ich poziom insuliny po godzinie sięgał 200 insuliny, tak? Gdzie norma na insulinę jest tam 24, ale tak przeciętnie to osobom wzrasta do 50, do 80. Tej osobie po zjedzeniu kromki chleba insulina poszybowała na 200, a wiemy, że kromka chleba trawi się około 2 godzin. To skąd taki wysoki wyrzut insuliny? No nasz organizm reaguje na procesy gryzienia, na smak, na pewno jest to związane również z zaburzeniami gospodarki hormonalnej, jest to związane z tym, jak do tej pory jedliśmy. Przecież są też takie badania, które pokazują, że u niektórych osób pod wpływem już słodkiego smaku potrafi się zwiększyć poziom insuliny. No glukozy nie, no to jest oczywiste, że nie, no bo glukoza nam się zwiększy we krwi wtedy, kiedy my zjemy faktycznie jakiś produkt zawierający tą glukozę, tak? Natomiast insuliny, czyli reakcja naszej gospodarki hormonalnej, ale przecież z powodu poziomu insuliny będziemy mieć mniejszy lub wyższy poziom glukozy, bo jeżeli będzie więcej insuliny, no to insulina odprowadzi nam tą glukozę do komórek, więc to ma również ogromne znaczenie. Jeżeli ktoś zje jakiś produkt, który zwiększy wydzielanie insuliny, to będzie miało to wpływ na poziom glukozy. I teraz u jednych osób w przypadku insulinooporności ten poziom glukozy może być wysoki, co świadczy, że jest właśnie insulinooporność, albo może świadczyć, że masz początki cukrzycy typu pierwszego i insuliny wcale się za dużo nie wytworzy. No to jest kwestia zrobienia właśnie dokładniejszych badań, co jest u Ciebie powodem. Czy masz nadmiar insuliny i jednocześnie wysoki poziom glukozy, co może oznaczać stan przedcukrzycowy i to będzie oznaczało, że masz insulinooporność, czy też masz za mało insuliny i wysoki poziom glukozy, co będzie oznaczało, że być może to jest początek cukrzycy typu pierwszego, a może jest tak, że masz poziom insuliny w normie, a glukozę wysoką, a może być tak, że masz insulinę wysoką, poziom glukozy niski, czyli się wytworzyło niewspółmiernie dużo insuliny w stosunku do tego, ile pokarmu zostało wchłonięte. Więc ja po prostu nie wierzę w produkty o niskich, wysokich indeksach glikemicznych. Pewnie, że może nam to jakoś sortować, ale jakie to ma znaczenie? Jeżeli ktoś zawsze po produktach zbożowych zasypia, no to najprawdopodobniej nie są to dla niego produkty. Jeżeli my sobie klasyfikujemy słodycze na niskie i wysokie indeksy tylko po to, żeby te słodycze jeść, to mnie to przypomina taką sytuację jak zalecenia diabetologiczne, gdzie jak przeczytałam te zalecenia, które są adresowane do lekarzy, to tam jest napisane, że ludzie zamiast cukru powinni jeść sacharozę i inne tego typu słodziki, ponieważ ludzie są przyzwyczajeni do słodkiego smaku, a nikt nie mówi o tym, że powinniśmy z tego cukru zrezygnować. Jak się okazało, że nowotwór lubi cukier, w cudzysłowie, bo pewnie nie każdy, to wymyślono leki na bazie cukru, zamiast ludziom powiedzieć: przestańcie jeść takiej ilości cukru, żeby nie stymulować ewentualnie potencjalnie wzrost nowotworów. Także wydaje mi się, że indeks i ładunek glikemiczny to po prostu może to kiedyś działało, kiedy nie było takiej ilości otyłych osób, jak mamy teraz. I wtedy rzeczywiście ta gospodarka hormonalna nie była tak zepsuta, jak mamy teraz. Przecież kiedyś też ludzie nie mieli tak doskonałego oświetlenia, telewizorów i tak dalej, nie były tak zaburzone rytmy dobowe i tak zaburzone gospodarki hormonalne, jak są dzisiaj. A więc być może, że indeks i ładunek glikemiczny miały rację bytu 20 lat temu, kiedy jeszcze nie było takiej ilości otyłości. Tak dzisiaj myślę, że to nie do końca jest dobry pomysł, bo tym sposobem wiele osób robi tak jak w przypadku diety bezglutenowej. Wybieram słodycze o niskim indeksie glikemicznym, żeby dalej jeść słodycze. Mam świetne usprawiedliwienie. A w przypadku diety bezglutenowej, no dobrze, skoro gluten szkodzi, to sobie kupię produkty bezglutenowe, już zupełnie nie patrzę na etykietę, jaki syf znajduje się w tych produktach, celuloza, metyloceluloza, czy jeszcze jakieś inne tam pszenice odglutenione, czy jakieś dodatki, które mają mi zagęścić, wzmocnić, spoić i nie wiem, co tam jeszcze zrobić, nie? Więc później okazuje się, że badania pokazują, że osoby przechodzące na dietę bezglutenową częściej cierpią na cukrzycę typu drugiego, co jest oczywiste, jest to związane ze stanami zapalnymi, bo insulinooporność często właśnie ma stany zapalne, a ja Was odsyłam również do playlisty dotyczącej insulinooporności. No, to mam nadzieję, że trochę Was wkurzyłam tym filmem. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, zadajcie jakieś pytanie poniżej, a ja postaram się odpowiedzieć w następnym filmie. I do zobaczenia!